Siemanko kochani, słuchajcie, dzisiaj z Kasią i Kubą będziemy robić sesję narzeczeńską. Wysłali mi parę propozycji. Mam nadzieję, że sprostam tym oczekiwaniom. Jest godzina... Która jest godzina? 19:30. Jedziemy nad Zegrze, czyli będą zdjęcia z wodą i piaskiem. Będziemy tam pewnie około 20. 21 jest zachód słońca, więc mam nadzieję, że trafimy. To w ogóle ostrzy czy nie ostrzy to? Zobaczymy, może uda coś się zrobić. Przygotowałem parę fajnych rekwizytów. Zobaczymy, czy je wykorzystamy, czy nie. Myślę, że będzie ciekawie. Nie.
To co? Ja się tylko przywitać. Stary kolego!
Młoda koleżanko.
Dzień dobry. Już się umalowałam, więc chyba się nie. Chyba nie.
Chyba mnie nie.
Wiesz co, to przetrwaj ten zamykajcie, bo mi się...
Dobrze. Nie. Jeszcze się.
No jak?
Siema Kuba.
Chodźmy.
Witam.
Wiemy jak jechać?
Do przodu.
Lizary?
Jesteśmy na miejscu.
Ringi?
Tam jest słońce z tyłu za nami.
To ja.
A tu jest Kasia.
Słońce!
I Kuba.
Kuba jego pająki.
Słuchajcie, oni mają swój kanał Gładko przez Życie. Będzie linku poniżej.
To my. Czyli gładko przez przeszkody.
Możecie sobie zasubskrybować, zobaczyć, co oni tam wstawiają.
Kuba, zaraz urwie ci się tam, to weź na za dwa.
Natomiast śpieszymy się zrobić sesję. Miało być fajnie ze słońcem odbijającym się od wody, ale niestety jesteśmy po tej stronie jeziora, gdzie słońce jest od brzegu. Jest to mały problem, ale myślę, że sobie poradzimy i będzie coś fajnego z tego. To była moja pierwsza sesja narzeczeńska, jaką zrobiłem w życiu. I przyznam się szczerze, nie mam więcej przebitek, zdjęć, ujęć, nagrań z tej sesji, ponieważ skupiłem się na robieniu tych zdjęć, na wymyślaniu pozycji, na wymyślaniu kadrów. I po prostu nie starczyło mi na tyle koncentracji i czasu, żeby zająć się jeszcze dodatkowo nagrywaniem czegokolwiek. Pomimo tego, że nagrywałem to za darmo, bo dla znajomych, no to jednak się stresowałem.
Bo słońce już zachodziło, dojechaliśmy tam dosyć późno. Słońce było od strony brzegu. Ja sobie to wyobrażałem tak, że słońce będzie po drugiej stronie brzegu, że będzie słońce, woda, para w wodzie albo na brzegu, ja z aparatem i wtedy ładnie słoneczko, pod słoneczko będzie się wszystko ładnie odbijało od wody, oni fajnie oświetleni. No niestety te słońce było po drugiej stronie, już było tak nisko, że lada moment wszystko byłoby no już ciemne. Udało mi się wykonać parę zdjęć pod słońce i wyszły świetnie, naprawdę jestem mega nimi zajarany. No i potem w wodzie udało się wykonać zdjęcia z rekwizytami. Pokażę Wam te rekwizyty, które przygotowałem. Pierwszą rzeczą, jaką przygotowałem, to takie światełka bardzo fajne. One tak fajnie tutaj się rozmywają, robią się takie kropki i z tyłu też. To jest mega. Drucika praktycznie nie widać, a widać tylko takie małe światełka. Mega sprawa, jak się ma jasny obiektyw z, wiecie, z przesłoną 1.8 czy 1.4 nawet, to ekstra, ekstra efekt można z tym osiągnąć. Kolejną rzeczą to jest ten lampion. Już z nim raz próbowałem zrobić zdjęcia, ale mi nie wyszło, bo było za ciemno. Ten lampion jako jedyny dawał światło, no i to nie wyszło, natomiast tutaj zdjęcia z tym lampionem się udały. No więc udało mi się wykonać parę fajnych fotek. Oni są taką parą, wiecie, sportową. Runmagedony i tak dalej, więc fajne były fotki, gdzie Kasia stała na rękach Kuby, który leżał. Mega to zdjęcie wygląda. Kasia chodzi po jakiejś tam poręczy. Parę takich normalnych fotek gdzieś tam w szuwarach. Natomiast były też fotki, które troszeczkę więcej ode mnie wymagały, troszeczkę fajniej układało się światło. Jedną z nich jest na przykład ta fotka. Jestem najbardziej zadowolony ze zdjęć, które udało się zrobić na samym początku pod słońce. I to jest jedno, drugie, trzecie, czwarte zdjęcie. <clears throat> Te pierwsze i te ostatnie najbardziej mi się podoba, gdzie tak naprawdę ostrość jest na rękę Kasi, ale to w niczym nie przeszkadza, dodaje to trochę takiego artyzmu moim zdaniem. Bardzo mi się to podoba, ta fotka. No i oczywiście sztos, który dla mnie jest moim ulubionym zdjęciem, jest po prostu mega, mega fajnie tutaj wszystko wyszło, te kolory, te światła odbijające się. No jestem po prostu wow, pod wrażeniem tego, jak to się udało. Jedyne, czego mi brakuje, jak wyciągałem tutaj w postprodukcji kolory do tego zdjęcia, próbowałem to zrobić takie Trochę może bardziej bajkowe, trochę bardziej takie kontrastowe, no żeby było bardziej nasycone i tak dalej, takie kolorowe. No to niestety okazuje się, że mój aparat, no z matrycą 1 mikro 4 trzecie nadaje się głównie do robienia filmów, dobrych filmów. Mam mnóstwo opcji, natomiast do zdjęć planuję w tym roku jeszcze zmienić na aparat z pełną klatką i jeszcze bardziej poprawić, udoskonalić moje zdjęcia. No ale jak na taki aparat i tak jestem bardzo zadowolony z tej obróbki i z tego zdjęcia. Ogólnie Kasia i Kuba zażyczyli sobie, żeby te zdjęcia były takie lekko wyprane, nie takie bardzo nasycone i tak dalej, więc też tak starałem się je obrabiać. Efekt mi się podoba i im też się podobał, więc ogólnie jestem zadowolony. No i słuchajcie, jeżeli Wam się to podobało, postaram się następnym razem troszeczkę więcej pokręcić na miejscu, żebyście zobaczyli, jak to mniej więcej wszystko wyglądało, jak robię zdjęcia. Mam nadzieję, może ktoś mi niedługo będzie pomagał. Zobaczymy. No i co? Jeżeli Wam się podobało, to rozważcie może polubienie tego filmu i zasubskrybowanie kanału. Będę bardzo wdzięczny. Dzięki wielkie i do zobaczenia.